Proszę Państwa, posłuchajcie mnie uważnie. 2 biliony zadłużenia. Odsetki od tego długu, od tych kredytów, pożyczek i tak dalej. Każdy z nas w Polsce rocznie płaci 4000 złotych. Tylko odsetek. No to sobie wyobraźcie teraz, o jakiej skali długu mówimy, jakiegoś skali zadłużania Polski. To jest po prostu dla mnie, powiedziałem im dzisiaj z trybuny, wy to robicie specjalnie. Wy to robicie świadomie. I przestańcie zwalać już na PiS. 24 rok jest w całości wasz. I bierzcie odpowiedzialność i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała za wasze działania. Więc oprócz tego długu oni mówili, że pozabudżetowo PiS działał. No to chcę wam powiedzieć, że oni 137 miliardów wyprowadzili poza budżet. Czyli ten dług, który wygenerowali, ten oficjalny, plus 137 miliardów. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. No.